Myślenickie obiekty sportowe po raz kolejny gościły młodych adeptów piłki nożnej z najlepszych europejskich akademii piłkarskich. W sobotę dwudziestego siódmego maja w ramach wydarzenia Salt Mine Cup w Myślenicach rywalizowały dwadzieścia cztery drużyny z roczników dwa tysiące dwunastego i dwa tysiące trzynastego.
Mi niezmiernie miło, że tak dużym zainteresowaniem ten turniej e, się cieszy, że coraz więcej nas jest każdego roku, coraz więcej państw dołącza, coraz więcej gości z zagranicy chce uczestniczyć w tym evencie. Mamy już dzisiaj ósmą edycję tego turnieju i wierzymy, że będziemy się rozwijać i będziemy jeszcze więcej e, poszerzać, e, jeżeli chodzi o ilość zespołów podczas tego turnieju.
Na myślenickie murawy wyszli zawodnicy między innymi z Portugalii, Ukrainy, Hiszpanii czy Anglii. Rodzimą piłkę nożną reprezentowała drużyna szkółki piłkarskiej Dalinu Myślenice.
Obecność najlepszych szkółek piłkarskich z kraju, ale z całego świata. To myślę potwierdzenie tego, że tu w Myślenicach potrafimy organizować imprezy na wysokim poziomie, potrafimy współpracować z różnymi podmiotami, instytucjami. Cieszę się, że po raz kolejny Fundacja Mali Mistrzowie zauważyła naszą dotychczasową współpracę, która trwa już od ponad trzech lat, która też zrodziła się z potrzeby pomocy tak naprawdę fundacji i miastu Wieliczka w sytuacji, kiedy ich, te, ich infrastruktura sportowa została zalana przez powódź. Także cieszę się, że kontynuujemy tą współpracę, no i jestem przekonany, że też w przyszłych latach będziemy organizować to wielkie piłkarskie święto, zapraszając tutaj najlepszych młodych adeptów piłki nożnej z Europy, no i też przede wszystkim ich rodziców, trenerów, opiekunów, no i kibiców futbolu.
Nie zastąpi Ciebie nikt. Pod takim tytułem odbył się w kościele parafii świętego Brata Alberta w Myślenicach koncert upamiętniający wielkiego papieża Polaka. Wydarzenie zorganizowała Fundacja Owocna, a sam koncert to wykonanie Małej Armii Janosika z gościnnym udziałem ojca Łukasza Buksy.
Jednym z celów statutowych Fundacji Owocna jest integrowanie społeczności lokalnej. Tą integrację zrobiliśmy w parafii Świętego Brata Alberta, organizując koncert dedykowany Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, na który zaprosiliśmy Małą Armię Janosika.
Wydarzenie to przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Kościół wypełniony był po brzegi, to była wspaniała uczta zarówno dla ducha, jak i dla ciała, bo można było skosztować naszych myślenickich kremówek. Gościnnie oprócz Małej Armii Janosika wystąpił u nas ojciec Łukasz Buksa, którego słowa jeszcze bardziej uduchowiły ten koncert.
My się dzisiaj tutaj spotykamy, wspólnie świętujemy, wspólnie razem wyrażamy doświadczenie bliskości tego, że my tu możemy być, tego, że możemy wspólnie razem popatrzeć sobie w oczy, w pokoju, w szczęściu, w radości, w miłości, w zaufaniu, w nadziei, że po prostu jesteśmy. Uczy nas Jan Paweł drugi takiej zwykłej, ludzkiej, żywej obecności, byśmy docenili tych, których mamy obok siebie, bo kiedyś ich mieć nie będziemy.
Wszystkim zaangażowanym serdecznie dziękujemy za pomoc w organizacji niniejszego koncertu i obiecujemy, że na pewno takich wydarzeń w gminie Myślenice nie zabraknie. Wydarzenia tworzą ludzie i to wy żeście to stworzyli. To, że żeście tutaj przyszli, chcieliście się z nami tutaj wszystkimi spotkać, spotkać tą małą armię Janosika na swojej drodze, to wy stworzyliście to wydarzenie. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kolejne.
Modernizacja tak zwanej drogi pod las łączącej Głogoczów z Krzyżkowicami. Właśnie na takie zadanie gmina Myślenice otrzymała fundusze od Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasy Państwowe. Symboliczne wręczenie promes na ten cel odbyło się w myślenickim magistracie w poniedziałek dwudziestego dziewiątego maja.
Nasza firma, realizując społeczną odpowiedzialność, od dłuższego czasu wspomaga jednostki samorządu terytorialnego środkami finansowymi, które są w głównej mierze wykorzystywane na infrastrukturę. Poprawiamy dojazdy do kompleksów leśnych, ale też działamy na korzyść lokalnych społeczności. W tym roku kilka samorządów otrzymało taką pomoc w głównej mierze z Funduszu Leśnego.
Miejski budżet gminy Myślenice zasilą środki w kwocie pięciuset tysięcy złotych, które stanowić będą połowę kosztów zaplanowanych na modernizację drogi gminnej Krzyżkowice-Głogoczów.
Te pieniądze konkretnie mają być przeznaczone na modernizację drogi w Krzyżkowicach. To jest droga, która łączy tęże miejscowość, która biegnie obok kompleksu leśnego i łączy, łączy tę miejscowość z Zakopianką, tą drogą ekspresową. Na pewno poprawi to zarówno komfort życia, ale przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców, którzy będą mogli z tej drogi spokojnie korzystać.
Inwestycja będzie zrealizowana w bieżącym roku kalendarzowym.
Jak zapewniają głogoczowscy radni Rady Miejskiej w Myślenicach, na modernizację drogi w dzielnicy Piłogrzbiet w Głogoczowie mieszkańcy czekali wiele lat. Dobra wiadomość jest zatem taka, że podpisana została umowa na przebudowę tej drogi, a jej użytkownicy z jej nowej odsłony będą mogli korzystać końcem bieżącego roku.
W najbliższym czasie blisko tysiąc metrów drogi gminnej w Głogoczowie na przysiłku Piłogrzbiet zostanie wyremontowana dzięki środkom z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Całość inwestycji będzie kosztowała nas ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych, z czego milion czterysta tysięcy pozyskaliśmy z rządowego wsparcia, około miliona gmina Myślenice wyłożyła i zabezpieczyła z własnego budżetu. Realizujemy kolejną ważną inwestycję dla mieszkańców, ale także dla lokalnych przedsiębiorców. Na pewno zwiększy się bezpieczeństwo, komfort w użytkowaniu tej drogi. Wykonawca ma czas do końca tego roku na wykonanie i oddanie inwestycji do użytkowania.
Ta inwestycja doczekała się wreszcie realizacji. To była stara Zakopianka. W siedemdziesiątym drugim roku przestała być drogą taką główną.
Dzielnica Piłogrzbiet to najbardziej na północ wysunięta dzielnica Głogoczowa, jednocześnie też najbardziej wysunięta a, a, część gminy i miasta Myślenice. Cieszymy się, że ta inwestycja, bardzo oczekiwana przez mieszkańców, rozpocznie jakby zmianę na, w tej dzielnicy. E, pamiętamy też o drodze, która biegnie na sam Piłogrzbiet, ale trzeba zacząć od samego dołu, czyli od podstaw, żeby, żeby ruszać dalej.
Jak nie czytam, jak czytam. No właśnie, pokaż to. siódmego czerwca o godzinie dziesiątej w Myślenickim Rynku będzie do tego okazja. Miejska Biblioteka Publiczna w Myślenicach zaprasza bowiem na specjalny czytelniczy happening.
Miejska Biblioteka Publiczna wraz z panem burmistrzem Jarosławem Szlachetką zaprasza na akcję Jak nie czytam, jak czytam. Spotykamy się na Myślenickim Rynku, każdy przychodzi z własną książką i czytamy w ciszy, wszyscy razem piętnaście minut. Ja przychodzę z książką Jakuba Małeckiego, autor niedługo będzie gościł w Myślenickiej Bibliotece, więc serdecznie zapraszamy. Po akcji zapraszamy opiekunów grup i osoby indywidualne do wpisywania się na tablicę, która będzie pod Tereską. Ubiegłym razem przed pandemią było nas siedemset osób. Mam nadzieję, że w tym roku będzie nas więcej. To jest akcja ogólnopolska. Happening ma pokazać, że czytamy, że w Myślenicach kochamy książki, że czytanie jest dla nas ważne.
Na happening możesz zabrać dowolną książkę. Pamiętaj jednak również o tych, których termin na zwrot do biblioteki już minął.
Drodzy czytelnicy, przypominamy, że do trzydziestego czerwca nie pobieramy opłat za przetrzymanie książek. Oddajcie nasze zbiory, aby inni też mogli z nich skorzystać.
Milion złotych. Tyle mieszkańcy gminy Myślenice mają do wydania w kolejnej już edycji Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego. Masz pomysł na inicjatywę w Twojej okolicy? To jest właśnie ten czas, kiedy możesz go zgłosić za pomocą elektronicznej platformy w w w kropka b o kropka myślenice kropka p l. Zgłoszenia przyjmowane są od piątego do dziewiętnastego czerwca.
To już po raz szósty mieszkańcy gminy Myślenice zdecydują, na co przeznaczyć milion złotych z miejskiego budżetu. Składanie zadań w kolejnej edycji budżetu obywatelskiego rusza piątego czerwca i potrwa do dziewiętnastego czerwca. Mieszkańcy wszystkich miejscowości wiejskich oraz dwóch okręgów w mieście, którzy ukończyli szesnaście lat, mogą złożyć projekt do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Następnie będą one weryfikowane pod względem formalnym oraz merytorycznym przez miejskich urzędników. Natomiast we wrześniu tradycyjnie już odbędzie się głosowanie i wybrane projekty będą realizowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez gminę Myślenice. Budżet obywatelski to idealne narzędzie, żeby zaproponować coś dla lokalnej społeczności w swoim najbliższym otoczeniu, dlatego zachęcam do składania projektów, a następnie głosowania we wrześniu.